Witam was, widzowie. W dzisiejszym odcinku będę rozwiązywał urodzinowy quiz Playing Scorpiona. Jego quiz i też samego kanału będziecie mieli w opisie. I czas na pierwsze pytanie. Kiedy Playing Scorpion wbił 500 subów? Czułam, że to we wrześniu. Ups. Na jakiej grze opiera się content Playing Scorpiona? No to wiadomo na jakim. Playing Scorpion lubi PVZ3. Myślę, że tak. Jakie było pierwsze logo Playing Scorpiona? Tego dokładnie nie wiem, widzowie. Ale przypuszczam. Takie, jakie miał przed aktualizacją swojego profilu. Jaka jest ulubiona roślina PVZ Playing Scorpiona? No przecież wiadomo, że Meteor Flower. Kiedy Playing Scorpion założył kanał, czyli to będzie... Z jakiej gry jest najdłuższy film Playing Scorpiona? To wiadomo, że z PVZ Gardens chyba. A nie, z Poppy Playtime. Na jakich odcinkach z PVZ2 Gardenless Playing Scorpion walczy z zombosami? Kurde, nie pamiętam dokładniej. Dam. O, idealnie. Na odcinkach podzielonych przez 5, ale nie podzielonych przez 10. Jak Playing Scorpion często mówi na Gargantuara? Garg? Nie, Garguś. Kiedy Playing Scorpion wbił 250 subów? Podejrzewam, że w maju? Ups. To widzę już cały quiz. Jak Skorup to oglądasz, to nie zabij mnie. I widzimy się, widzowie, w kolejnym materiale.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last breath, a quiet death. His silence is stronger than the